Włoska tradycja. No wszyscy chcą robić dania jak prawdziwy Włoch, ale zazwyczaj zaczynają dodawać jakieś składniki niepotrzebne, jakaś śmietana, nawet oregano często za dużo ludzie dają, a włoskie dania są proste. I ja, pochodząc z Rzymu, to wam pokażę, jak się robi prawdziwy makaron alla Amatriciana. Amatriciana to jest ewolucja carbonary. Wszyscy znacie carbonary. Bez śmietany, wiadomo. Ale Amatriciana to jest stopień wyżej. To jest po prostu tak, jakby się wziął carbonarę i zamiast jajek by się dodało sos pomidorowy. A wszyscy kochamy pomidory. Bierzmy się od razu do roboty, bo ten przepis jest taki pyszny, tak jak i taki łatwy. Składników jest bardzo mało, dlatego kupujcie dobre składniki. Pierwsze co zrobię, to wrząszcz tutaj zachowany w taką szczerkę, żeby w lodówce się zachowało, guanciale. Guanciale to jest takie ala pancetta, ala boczek, ale tak naprawdę to jest podgardle świni, dojrzewające, przyprawione dużą dozą pieprzu, tak jak widać. A pod spodem mamy jeszcze skórę. Tą skórę wycinamy, bo mi jest niepotrzebna, ale niczego nie wyrzucam. Taki kawał wystarczy, jeszcze tutaj kawałek obetnę. O, tą skórę daję tu obok i z tego guanciale wykrajam takie plastry. Dzisiaj zrobię taką jedną, maksymalnie dwie porcje, czyli nie za dużo tego. I myślę, że mi wystarczą takie 3 plasterki tego guanciale. Gdzie znaleźć guanciale? Ja wam powiem jedno. Żyjemy w czasach internetowych, gdzie te składniki włoskie są wszędzie. Wystarczy wygooglować i sobie zamówić. Nawet na Allegro jest wszelkie inne delikatesy włoskie, co wysyłają na całą Polskę i sobie zamawiacie guanciale. Teraz te plastry kroję w takie paseczki. To guanciale ma bardzo dużo tłuszczu. Patelnia. O, duża, piękna patelnia. Na to dodaję guanciale. Bum. I dodaję też skórkę z guanciale, ponieważ ona tutaj ma jeszcze tłuszcz. Ten tłuszcz, no, warto rozpuścić. Po co to wyrzucać? Włączam palnik i dolewam odrobinkę oliwy z oliwek. Po prostu, żeby ułatwić proces smażenia i wytapiania się tłuszczu. To jest tak półtora łyżki niecałej. No, zróbmy dwie łyżki. Ciekawostka o amatriciany: nazywa się tak, ponieważ jest to danie tradycyjne z miasta Amatrice, niedaleko Rzymu. Tam właśnie robią najlepsze guanciale na świecie, idealne do tego przepisu. Jeżeli uda wam się znaleźć guanciale di Amatrice, no to macie strzał w dziesiątkę.
Drewniana szpatułka tutaj, żeby ładnie wymieszać. Ledwo zaczęło się smażyć, a już jest taki zapach tego guanciale, bo on jest bardzo aromatyczny. Do amatriciana pomidory pelati. To są te pomidory obrane ze skórki. Ja akurat dzisiaj zużyję pomodoro San Marzano, ponieważ on jest jeszcze bardziej słodki. Możecie i to używać, i tamto. Ważne, żebyście nie używali passaty pomidorowej, no bo wtedy szkoda tego guanciale. Jeżeli jeszcze mają taki znaczek, tutaj ten żółty, to to znaczy, że to jest produkt włoski w 100% i że jest zrobiony tylko i wyłącznie w tej lokalizacji, w tym przypadku San Marzano. Są świetne pomidory do sosów, do zup, do pizzy. Wrzucam pomidory do guanciale. Skoro w puszce zostało mi jeszcze troszeczkę sosu, no to wleję wodę. Wleję wodę, doleję tutaj do moich kawałków guanciale i tego pomidora rozmiażdżam. Bardzo ważne jest, żeby go nie blendować, ponieważ fajna rzecz używania tych pomidorów w całości to jest to, że czasem się trafi na ten kawałeczek pomidora i mamy taki wybuch tego smaku, zwłaszcza gdy mamy takie dobre pomidory. I nie mówcie mi, a bo guanciale jest drogi, a bo takie pomidory są drogie. Kurwa mać. Mamy 3 składniki na krzyż w tym przepisie, no to jak już mamy tylko 3 składniki, no to kupujcie dobrej jakości, nie? A jedno, opcjonalnie, bardzo opcjonalnie, bo to zależy od szkoły, można dodać chili. Ja tutaj mam suszone i wiecie co? Nie przepadam za pikantne, a takie chili w całości bez siekania go, no to doda mi troszeczkę aromatu i nie za dużo pikantności. Ale tak bardzo, bardzo tradycyjnie to nie idzie chili. Tutaj woda zaraz nam się ugotuje. Możemy ją już solić. W internecie jest bardzo dużo niby ekspertów włoskiej kuchni, którzy mówią, że woda, gdzie rzucamy makaron, musi być solona, tak jak morze morskie. Gdyby tak było, to by wam nerka strzeliła. Uważajcie na tych ludzi, bo oni nie wiedzą, co mówią. Na takim dużym garku, taka jedna garść, wychodzi na to jedna łyżka soli i dorzucam ją całą teraz. Wymieszam. Wezmę sobie talerz, żeby sobie ułatwić życie. I kolejny składnik to jest pecorino romano. Pecorino romano to nie jest parmezan i to nie jest pecorino toscano lub wszelkie inne. To jest po prostu rodzaj pecorino, który się robi w Rzymie. Bo w sumie romano to znaczy rzymski, czyli pecorino rzymski, łatwe, nie? To jest ser owczy jakby co. I teraz go będziemy tarkować, bo nie znam innego słowa. Tyle wystarczy. Biorę swój długi makaron. Niektórzy używają spaghetti, ja wolę linguine albo bavette. Po prostu je preferuję, bo spaghetti to czasem się stają one za miękkie, a takie linguine czy bavette to one są troszeczkę grubsze niż spaghetti, płaskie, jakoś pod ząb to czuć bardziej tą konsystencję makaronu.
Wrzucam, niech się gotują, aż będą al dente. Jeżeli nie wiecie, co to jest al dente, to znaczy na ząb, czyli że jeszcze się da ugryźć i czuć tą konsystencję makaronu. Tutaj makaron, trzeba go wypychać do środka, jak macie garnek z długim makaronem, żeby się równomiernie ugotował, bo inaczej będziecie mieli <laughs> jedną końcóweczkę surową, a resztę gotowaną. Do amatriciana niektórzy dolewają też białe wino. Tak na początku, kiedy smażycie ten guanciale, możecie dolać, jak już się sprawił smażone białe wino i poczekać, aż alkohol odparuje, ale białe wino dodaje troszeczkę takiej kwaskowości. W tym przypadku nie chciałem zepsuć tą słodycz tych pomidorów San Marzano, które są po prostu słodziutkie jak deser. Ale wino można dodać. A powiem wam, że skoro go nie dałem tam w środku do przepisu, to sobie wypiję trochę. <laughs> Hiszpańskie białe wino. O ile robimy rzymski, włoski makaron, to tak naprawdę dużo hiszpańskich produktów używam. Wino se wypiłem, a tutaj to akurat mam hiszpańską oliwę. Rewelacyjna. Dajcie znać, jeżeli chcecie wiedzieć, skąd ja kupuję tą oliwę albo jaką oliwę kupuję. Jeszcze chwilę trzeba poczekać. Ja sobie tu wezmę kawałeczek pecorino. Mamma mia, przepyszne. Zwłaszcza, że pecorino romano jest bardzo słone. Czyli na przykład ten sos amatriciana to będziemy leciutko pieprzyć, ale nie spieprzyć, tak odrobinkę. Tyle, bo też sam guanciale ma pieprz i naprawdę odrobinkę soli. Tak po prostu, żeby mieć to poczucie, że przyprawiliśmy. Proszę bardzo. Dosolony, popieprzony. Wezmę sobie tu miskę, wyciągam tą skórę z guanciale, wyciągam to swoje chili wysuszone. Tu jeszcze jeden kawałek był tej skóry. O, znalazłem. Zobaczmy, jak ta pasta. Opsa. To jest świetne narzędzie. To są szczypce, polecam wszystkim, metalowe. Nimi możecie mieszać, wyłowić rzeczy, nimi możecie nawet układać. My tego we Włoszech używamy tak jak bułki. Cały czas w kuchni, jeszcze metalowe, to wiecie, no to wytrzymałe. Sprawdzam, czy makaron jest gotowy. Nie, no jeszcze potrzebuję czasu, no zobaczę. Twarde jak... To jest za bardzo al dente, ale nie mogę się oprzeć, tego nie jeść. Sos zaczyna być gotowy w momencie, kiedy ruszając go szpatułą zostawia ślad, czyli nie zalewa się od razu. Tutaj jeszcze się troszeczkę zalewa, ale jak widzicie, to przez chwilę ten ślad zostaje, czyli jesteśmy blisko doskonałości. Dobra, ta pasta jest prawie gotowa. Gotowa. Bierzemy pastę, wrzucamy ją do sosu.
Ciach, ciach, ciach. Jeszcze. Nie, no tutaj jest dwie porcje, co ja mówię, że jedną porcję zrobiłem. Jeszcze dużo tego jest. I miejąc też stalową patelnię, no to mogę mieszać stalowymi narzędziami. Tu mogę zgasić na chwilę. O, patrzę. Słyszycie to? Dźwięk miłości. <laughs> Teraz sypujemy trochę pecorino. Mieszamy. I sypujemy jeszcze trochę. Całe niech se pójdzie. I lecimy. Boom! Gotowe. Trzeba go tylko ułożyć ładnie na talerz. To co? Jak chcecie ułożyć to danie? Tak czy domowo? Domowo to moglibyśmy po prostu z patelni sobie zjeść. Zróbmy taki miks. Trochę tak, trochę tak. Czyli chochla, duża najlepiej. Bierzemy sobie makaron i kręcimy w tą chochlę. Zrobimy takie gniazdo makaronowe. I kładziemy tutaj na talerz. Pięknie. Sosu nigdy nie za mało. Gorzej, gdyby było za mało makaronu albo za mało sosu. Tarka. Jeszcze troszeczkę pecorino zetrze na to, ale tym razem nie zetrze tymi oczkami małymi, ale tymi jeszcze mniejszymi. Te takie, co powodują, że ser wychodzi jak taki piasek. Gdybym trafił na talerz, to by chyba byłoby lepiej. Pięknie. A scrunch of pepper. Ciach, oliwa, tak po prostu, żeby się świeciło. Ups. I mamy to! Panie i panowie, to jest słynna rzymska pasta all'Amatriciana. Przepyszna. Proste składniki, kupujcie je do dobrej jakości i to danie wyjdzie wam rewelacyjnie. Jeżeli przepis wam się spodobał, to zostawcie lajka tutaj pod spodem, komentujcie, jakie inne przepisy byście chcieli, abym zrobił. I do zobaczenia do następnego przepisu. Ciao! To jest boskie. Pasta all'Amatriciana. Idealny przepis na każdą okazję.